Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Jeśli lubicie proste, smaczne i sycące śniadania, to to danie z pewnością Wam się spodoba. Zapraszam bowiem na zacierki na mleku, danie, które można zrobić zarówno w kierunku słodkim, z cukrem i cynamonem i może też z odrobiną masła, lub w kierunku wytrawnym, na przykład delikatnie posolone. Zacierki są naprawdę bardzo fajnym pomysłem na śniadanie, dlatego że dają nam fajny kopniaczek energetyczny i dobry start w początek dnia. Śniadanie jest sycące, no i tak jak wspomniałam wcześniej, bardzo smaczne. Jeśli Wam się spodoba, to przepis i składniki jak zawsze znajdziecie na www.skutecznie.tv. Do miski wsypuję mąkę. To jest zwykła mąka pszenna typu 500. Jeśli chodzi o ilość, to niepełna szklanka o pojemności 200 ml. I teraz mam dwie metody robienia zacierek. Jedną metodą jest dodanie do tej mąki jednego dużego jajka. W zasadzie wówczas robię to odwrotnie. Do miski wbijam jajko i do tego jajka dodaję mąkę. Następnie ucieram całość, mieszam tak na takie twarde ciasto i ilość tej mąki zależy trochę od wielkości jajka. Chodzi po prostu o to, żeby ciasto było twarde i zbite. A druga metoda to do mąki dodaję niewielką ilość wody, tyle, żeby po wymieszaniu powstało twarde ciasto. Dzisiaj wersja z jajkiem. Do tej samej szklanki, którą odmierzałam mąkę, wbijam jedno duże jajko. I jajko roztrzepuję widelcem, tak żeby żółtko pomieszało się z białkiem. I jajko dolewam do mąki. Jeśli chodzi o ilość, to pojemnościowo wyszła mniej więcej taka sama ilość, jaką dodałabym wody. I całość mieszam początkowo łyżką lub widelcem, następnie dłonią, zacierając, ugniatając całość na twarde, zbite ciasto. Pod koniec zagniatam ciasto na stolnicy. Ma taką konsystencję, jest twarde i dość sztywne i o taką konsystencję właśnie chodzi. 2-3 minuty i ciasto na zacierki gotowe. I teraz muszę właśnie te zacierki przygotować. Sposobów na to jest kilka, wymienię dwa. Można mianowicie to ciasto zetrzeć na tarce o grubych oczkach, na przykład bezpośrednio do gotującego się mleka lub do gotującej się wody, lub, tak jak ja to zrobię, formować małe kluseczki w ten sposób, że urywam kawałeczek ciasta, kulam i takie kluseczki będą moimi zacierkami.
To bardzo prosty ruch. Skubię ciasto i skręcam, a następnie wrzucam do miski. Zacierki rozłożyłam na płaskiej powierzchni, tak żeby się nie pozlepiały. Ciasto jest takie trochę wilgotne. I mam tutaj małego pomocnika, który pomaga mi robić zacierki. Będą smaczniejsze, prawda? Możesz powiedzieć coś, jak chcesz. Jak się robi zacierki fajnie?
Tak, fajnie.
W czasie, kiedy my szykowaliśmy zacierki, ja ugotowałam mleko. 600 ml. Ilość mleka oczywiście dowolna, ja po prostu biorę zawsze dwa kubki o pojemności 300 ml i stąd ta pojemność, ale na tę ilość zacierek proponuję 500 ml mleka, maksymalnie litr mleka i powinno być dobrze. Mleko już jest gorące i kiedy niemal zaczyna się gotować, dodaję pomału do niego zacierki. I gotowe wszystkie zacierki w mleku. Gotuję teraz przez kilka minut, aż kluseczki będą miękkie i stracą surowość. Gdybym ścierała ciasto bezpośrednio do gorącego mleka na tarce o grubych oczkach, to ścieram porcję ciasta i mieszam, czyli także ścieram co jakiś czas mieszając, aby się te kluski nie posklejały. Ja gotuję zazwyczaj jakieś 5 minut na bardzo małym ogniu, aby mleko nie wykipiało. Ono już w tej chwili się gotuje, więc gdybym nie mieszała, to by szybko wykipiało. Bardzo mały ogień, często mieszam także po to, aby się nie przypaliło. I danie jest gotowe. I po tych 5 minutach wyłączam grzanie i zostawiam zacierki w mleku jeszcze na minimum 5 minut. One staną się wówczas bardziej miękkie, to mleko w nie wsiąknie. Gdybym robiła zacierki na wodzie, czyli sama mąka i woda, to te kluseczki są takie bardziej delikatne i miękkie. Jajeczne są bardziej twarde i dlatego zostawiam je w ten sposób do odstania. Zresztą te na wodzie też tak zostawiam. I gotowe. Gorące, treściwe i energetyczne śniadanie już na talerzu. W mojej dzisiejszej wersji z masłem i odrobiną soli, bo taki wariant zacierek lubię chyba najbardziej. Moje dzieci natomiast lubią także na ciepło z masłem, ale do tego także odrobina cukru i cynamonu. Myślę jednak, że jeśli te warianty nie przypadną Wam do smaku, to z pewnością znajdziecie jakiś swój sposób doprawienia tych jajecznych zacierek. I tym stwierdzeniem kończę, życząc smacznego.
Super, trzeba tylko pamiętać, żeby te kluseczki odpowiednio długo gotować i żeby sobie jeszcze trochę poleżały w tym mleku. Dzięki temu mają naprawdę bardzo fajną, zwartą konsystencję, a jednocześnie są fajne i miękkie.